Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z moim udziałem na kanale TipandDonation Charity Gaming. Dokładnie tak. Na sam początek proszę cię o zostawienie łapeczki w górę, subskrypcji na tym kanale, zadzwoneczkuj też, pamiętaj, ponieważ co tydzień, jeżeli chodzi na przykład o mnie, masz streamy charytatywne w środę o siedemnastej, więc tutaj pamiętaj i sobie zapisz, wiesz, tam przypomnienia w telefonie i wszystko, bo to YouTube, wiesz, czasami powiadomień nie daje, także pamiętaj o tym. E, też tutaj Huntera można często spotkać, więc pamiętajcie o tym. E, a teraz, już nie przedłużając, pokażę wam, co dzisiaj będziemy robić, ponieważ dzisiaj Ljay postanowił, że zabawi się w quality content, bo to jest, no wiecie, no bardzo popularne generalnie te, te try not to laugh i tak dalej, ale pomyślałem sobie, te wszystkie filmiki i tak dalej z udziałem ludzi to są takie easy, ale takie easy. No to sobie pomyślałem, hmm, może spróbujemy czegoś od razu z grubej rury, więc mamy Try Not to Laugh Animals Funny Pet Fails Compilation dwa tysiące osiemnaście Epic Pet Videos and Moments. Na pewno zdam ten test. Jeżeli zdam ten test i się nie zaśmieję, to pamiętajcie, żeby bić tutaj bardzo dużo łapeczek w górę, ponieważ każde tysiąc łapeczek na tym kanale to jedna złotóweczka na cele charytatywne. Więc nie zapomnijcie o tym, a teraz już nie przedłużając, lecimy do odcinka. Także ja już się zamykam i postaram się nie śmiać. To, to będzie trudne, ale, ale spróbuję. Dobra, trzy, dwa, jeden. Nieśmieszne.
Auf.
Hello. Koty, to, to jest, to jest, no, to jest normalne w sumie. To, no, znowu koty. Ko, koty to mają swoje takie... Koty, koty to są generalnie dziwne czasami, nie?
God, I hate taking you for walks. You're always so slow.
O kurde.
Come on.
No Akiri tego nie pokażę w każdym razie, bo, bo, bo węży nie lubi, także to, to...
Come on.
Kurde, no to, to fajnie powiem ci. O, biedny, nie, to nie było śmieszne, to było, to było takie... Hmm. Złapię, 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 złapię. Aaaa! No nie.
Ale urwał!
<laughs> Kurde, nie! Ej, serio! Minuta filmu! Czekaj, bo zapomniałem, że mam się nie śmiać. Nie śmiej się, ja nie śmiej. Spokojnie, to był tylko, to był tylko test. To był tylko test, czy uważnie oglądacie. Siu. Zaczynamy. Cicho, nic nie było.
Mm. No. No, jaki bidule. On tak chciał jabłuszko. No też dwie sierotki się tam popchnęły. No to takie. A i tam nic się nie stało w sumie. Ten szuka skarbów generalnie, tak. On tam gdzieś wrzucił zabawkę i on ją musi zdobyć. No. Zauważyłem, że jak komentuję po swojemu, to po prostu bardziej się ym, śmieje. Jak on, on wygląda trochę jak, nie wiem, trochę mi wiewiórkę teraz przypomina, nie wiem dlaczego, wiewiórki czasami tak. A on się obra... Orąbany! No co ty robisz? No i co, straszysz prosiaka? Jezu, no przecież ten prosiak to pomyślał, że ty go zaraz będziesz gonił. No człowieku, no. Zabieram te chusteczki, są moje. Ale ciężko, Jezu! Mm. Dobra, tu wiedziałem, co się stanie w sumie, bo to bardzo częsty przypadek. A, slow motion, dobra. O, ale knockout. To był zamach na dziecko. To jest zdecydowanie. Cześć. Cześć, człowiek. Ja. No mówię, koty. Jeszcze zobaczył, że go nagrywa. Mówię, patrz człowiek, pokażę ci coś głupiego. I tak.
You're gonna fall. Oh.
Uprzedzała, uprzedzała. Hmm. No, też tak czasami mam w sumie.
Hazelnut. Hi. Oh, bye bye.
On utknął w innej rzeczywistości, on nie wie, co się dzieje w ogóle. O, a to nieraz widzi... A nie, myślałem, że piesek wskoczy sobie i będzie jechał. One day, one day, to moja ślizgawka. Tak, moja, zabieram, dziękuję. <laughs> A, takie sprostowanie, te moje takie podśmiechujki, to nie jest tak, że, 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 te, że ten, że ja, że ja się śmieję z filmu, tylko jakby ja się śmieję <laughs> bardziej ze swojego komentarza generalnie, bo na razie nie ma takiego nic śmiesznego w tych filmach. W ogóle. Nothing at all. No, nothing. <laughs> Dobra, lecimy. <laughs> Kurde! O! Cicho, nie śmiej się. Spokój. Spokój. Spokój, to jest bardzo prosty challenge. Dam radę. A to już widziałem kiedyś, tak. I ten chomik robi cały czas yy, fikołki w tył, tylko że on jakby spada na plecy. Czy on, czy on robi salta? Nie, w sumie nawet salta robi. Szalony. Jak wle... Jaki szalony. Pieski są kochane, nie?
No. Aha, no bo kosz, no, no to... No mógł nie wiedzieć, okej. Ojeju. I po co żeś tam łeb wpychał? Tam na dnie musiało być coś bardzo smakowitego, że tak musiał ten... Albo mu właściciel założył na głowę i ha, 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 takie śmieszne. Nie. O, jaki słodziaśny! Uj, on tak chce na tą... On chce na tą, tą wejść. Na tą... O, jaki, oj, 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 jaki, oj, oj, jaki fajny. Ojejku! Albo mu pomógł normalnie, nie? A to jest ta wydra? Suryka? Nie, wydra. Chyba wydra, tak? Nie, łasica chyba. Jejku, ja... A to też jest dobra zabawa. To Kiara tak samo robi. Kiara, Kiara da ci... Kurde, znowu nie! Ej, serio! Drugi raz! Drugi raz! Ja następnym razem zrobię, nie wiem. Śmiejesz się, kurde, wpłacasz dziesięć złotych na cele charytatywne. To, to może wtedy się... Nie no, wtedy to by wypadało się nawet śmiać jeszcze bardziej w sumie, ale to, to, to ja zbankrutuję po takim <laughs> odcinku generalnie. Dobra, ostatnia próba. To, to, to dwa, do trzech razy sztuka. Jak się trzeci raz zaśmieje, koniec. Cztery minuty filmu.
Yeah, I know.
No daj jeść, no daj jeść, daj jeść, daj jeść, no daj jeść, no daj, no daj, no daj. O nie. Kot zamarł. Nie, pamiętaj, że nie możesz się śmiać. Już się chciałem śmiać. No taki grubasek mały, no. Ten jakiś szalony! Helikopter! A to jest, to jest wiewiórka, no. I nic nie tam nie było. No jakby. Będzie zderzenie. Jak to na czołówkę będzie? Uważaj! Oj, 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 oj. E, no, no, te, nie, dał radę. Skubany. To był taki trochę zamach, nie? No najlepiej. Najlepiej. Chcieli z psa konia zrobić generalnie, także no. Okej. Nieśmieszne. No i zaś kolejny... Ja jestem, ja jestem prawie pewien, że to nie pies włożył sobie to na głowę, tylko właściciel. Ten już ucieka, opętało go, opętało normalnie. On się... Nie, on się... On się po prostu bawi.
No, I always I see him, <laughs> but not like that.
Jaki zadowolony, o jaki fajny. No ma huśtawkę, no i się cieszy, no i, no i, no i bardzo fajnie. Niech się z nim bawić, jak chce, sam się musi bawić, nie?
Y'all ain't gonna get his little bunny.
My baby, you know she's not hurting you. She's just
Wee! Go, baby! Oh!
Ej, szczerze, naprawdę, jakby oglądałem różne te challenge właśnie u różnych twórców i polskich, i zagranicznych i tak dalej. I nie rozumiałem, z czego oni się czasami tam śmieją. Sobie myślę, przecież to jest takie łatwe i tak dalej. Ale w momencie, kiedy masz w głowie, że nie możesz się śmiać, to nagle twój mózg robi wszystko i tłumaczy ci po prostu każdą najmniejszą pierdółkę, że to jest bardzo śmieszne. Momentalnie. I dlatego to jest tak trudny challenge. Bo to, bo to nie tak, że te filmy są aż tak super prześwietne. Nie, ty masz w głowie to, że ty się nie możesz śmiać i twój mózg w tym momencie robi wszystko. Patrz, patrz, jakie śmieszne, śmiej się. To jest coś takiego.
Oh, you missed!
Standardowy kot.
Oh, Sasha!
No, znokautowo. Jaki grubasek. O, korgi to też są takie, takie małe paróweczki. Ale biega, Romany. Sport to zdrowie, daj. A to jest czapka, tak? Tak, to jest czapka chyba. No, koty zawsze właśnie tak się tylko wycofują, tak, nie?
Lola!
No bo w sumie nie, nie ma jak inaczej ten.
<gasps> Nathan! You see?
Jaki szalony. No bo chciał zabawkę, no. Króliki widzę, to samo mają. Co te zwierzęta mają, że tam pchają te dzioby? Ja tam laserka nie widziałem, więc nie wiem w sumie, o co temu kotu chodzi. No, jaki fajny. Ale to taki szczeniu, to taki... No to jeszcze takie nieporadne, małe takie. O, tu laserek widzę. Złapię cię. No pomóż mu, człowiek! Prosi cię. No chciał tylko chusteczkę wyciągnąć.
Come on, Molly. Come on. Come on. No, no, no. Come right to the side. Come on. Get up. Get up. Good girl. Come on.
Hmm. Nie. No kurde, no ej, to się nie da, nie? Ła. Dam radę. Dam radę. W tym wideo nie jest nic, nic śmiesznego. To jest straszne. To jest po prostu przerażające. No się rozpędził i znokautował tatuśka. No.
No źle wymierzył, no. <laughs> No nie, nie, koniec. Nie dam rady, nie. To jest za trudne dla mnie. Przygotuję się następnym razem. Przygotuję się następnym razem. Wyśmieję się przez kurde godzinę i wtedy siądę do tego challenge'u, bo się nie idzie tego zrobić. Ja, wie, ja wiem, jestem prawie pewien, że jakby chodziło o filmiki z ludźmi, to bym dał radę, ale wybrałem najtrudniejszy z najtrudniejszych po prostu rzeczy, czyli filmiki ze zwierzętami. Wiedziałem, że będzie ciężko. Nie sądziłem, że polegnę już tam w pierwszej minucie. Jeżeli podobał ci się ten filmik, to zostaw łapeczkę w górę, pamiętaj o subskrypcji, dzwoneczkach i tak dalej. Wszystkie social media masz oczywiście w opisie. Do siebie również mogę jak najbardziej zaprosić. Pamiętajcie, że co środę o godzinie siedemnastej macie streamiki charytatywne ze mną w roli głównej. To sobie gdzieś tam zanotujcie i tak dalej. No i to tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. To był pierwszy odcineczek na kanale TipandDonation Charity Gaming z moim udziałem i wkrótce będzie ich więcej. Możecie też w komentarzach pisać, jakie mm, filmy chcielibyście tutaj zobaczyć, jakie challenge, jakie mm, wyzwania. No to w sumie challenge i wyzwania to to samo, ale generalnie wiecie, jaki rodzaj filmów was by tutaj mm, mniej więcej interesował. Co lubicie oglądać? Czekam na wasze propozycje. Także to tyle ode mnie. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!